Dzień dobry. Już mamy koniec marca, zaraz. Było do tej pory zimno, mroźno, drzewka tak zbytnio nie ruszały, ale ostatnie 2 dni, mamy dzisiaj 26, prawda?
Tak.
Tak, opryskaliśmy już miedzianem na początku marca, jak jest dobra pogoda, ciepło, to nawet w lutym przeciwko kędzierzawce, brzoskwinie, a inne drzewa ziarnkowe, pestkowe czy krzewy można też miedzianem pryskać zapobiegawczo na inne choroby grzybowe. Ale jesteśmy dzisiaj przy brzoskwini. I pani Michalino, pani zobaczy, nasze pączki już dostały takiego białego puchu. Już z wierzchołka tego pączka, tak, coś kosmatego zaczyna wystawać. Jakbym był grzybem, to bym polował po prostu na tą fazę, kiedy te najmłodsze części tego pączka, te najmłodsze części tego listka, ten czubeczek tego listka zaczną wystawać, to wtedy bym je zaatakował, żeby szybko i bezboleśnie się wrosnąć. No jeszcze pszczoły latają mimo wieczora, no jest ciepło. I teraz tak, nasze zadanie polega na tym, żebyśmy to teraz dokładnie pokryli sylitem. Tak by ta kędzierzawość liści nie mogła od razu tych młodziutkich, najmłodszych liści zaatakować. Później jak te liście starsze, ta kędzierzawka już tak nie atakuje, ale póki one młode, to idzie jak szalona. Inne drzewa pestkowe i krzewy owocowe można opryskać czym innym. Topsinem, skorę, Ridomilem Gold. To zależy na co, które drzewka są wrażliwe, ale też środkiem grzybobójczym. A jeżeli w połowie kwietnia już drzewka będą przygotowywały się do kwitnienia, można wtedy opryskać Signum 33 WG. No pszczoła, idź spać, pszczoła, idź spać, no. No słuchajcie, no miała duże parcie na szkło, ale co zrobisz? Tak, może i za szybko jeszcze pryskamy. Wy pamiętajcie, że opryski robimy dopiero jak żaden owad już nie lata. Czyli to będzie gdzieś o tej porze roku koło 18, 18:30 nawet, bo po co zaszkodzić tym pożytecznym owadom. Teraz jeszcze tu kwiatków nie ma, ale jak będziemy pryskać przed kwitnieniem lub tuż po kwitnieniu, to tych owadów będzie dużo przy tych kwiatkach. No i co, rozrobiliśmy sobie ciecz użytkową. Mamy opryskiwacz, tak, rękawiczki koniecznie potrzebne, Michalina, maseczka, nawet może być taka chirurgiczna, okulary I pierwsza diagnoza. Patrzymy, skąd wiatr. Leci w tą stronę, Michalina, także musisz stanąć tam. Tak, i zaczynamy drzewko pryskać od tyłu, czyli po przeciwnej stronie od wiatru. Pokrywamy dokładnie każdy pęd tym środkiem, gałązka po gałązce. O, takie rozpoznanie, gdzie wieje wiatr, zapobiegnie nam temu, że siebie opryskamy, a nasz kędzierzawka nie bierze. No może z wyjątkiem tego, jak się zdenerwujemy, to nasze czoło jest pomarszczone. Prawda, Michalina?
Tak.
Tak. Są dwa takie momenty, zwłaszcza dla kobiet, ale i dla mężczyzn też. Jak facet wraca z pracy, to żona marszczy czoło i ma dwie zmarszczki przy nosie i mówi, gdzie jest wypłata. A facetowi częściej całe czoło się marszczy wzdłuż, kilka bruzd, bo mówi, jakie pieniądze, jakie pieniądze, słuchajcie. No, ale tak już musi być. Drzewko w zeszłym roku, tu moja brzoskwinia nie miało owoców, kilka co zawiązało, jeszcze oberwałem, bo owocowała tak intensywnie kilka lat, że nie miała w ogóle przyrostów. I szkoda mi jej było, bo była susza. Tu jeszcze obok niej rośnie taka wiekowa grusza. Tu jeszcze widzę dwa pędy do wycięcia. Było tak sucho, że aż zaschły. O, i po pokryciu takim dokładnym, teraz tych pąków, będziemy mieli jakąś tam pewność, że ta choroba nie zaatakuje. Za 2 tygodnie, czyli około 10 kwietnia, można to drzewko opryskać jeszcze raz. Jak już te listki po prostu będzie fizycznie widać, bo one naprawdę w tej fazie, jak wypuszczają, po prostu są szybko atakowane jako smaczne części rośliny. Później jest to już nie do odwrócenia, możemy pryskać nie wiem czym, ale te listki już pokrzywione zostaną, a to wpływa na jakość potem owoców. Także za 2 tygodnie można taki oprysk powtórzyć. Później, jak te liście już zmężnieją, całkiem się otworzą, dostaną słońca, stwardnieją, już ta choroba ich tak mocno nie atakuje.